Piękny budynek, dużo miejsca do nauki i zabawy wewnątrz, nowoczesne wyposażenie i wiele uśmiechniętych twarzy. W Kowalach otwarto właśnie nowe przedszkole.
Dzisiaj mamy przyjemność otwierać nowy obiekt, tak naprawdę drugi obiekt przedszkolny w Kowalach. Przedszkole funkcjonuje 2 lata, ale do tej pory miały małe dwie sale na placu Świętej Kingi, gdzie mieściło się maksymalnie 50 dzieci. Dzisiaj otwieramy nowy obiekt, który pomieści dodatkową setkę dzieci. To jest nowy, piękny obiekt, przystosowany dla najmłodszych, którzy mają naprawdę teraz świetne, nowe warunki. Obiekt został tak zaprojektowany, żeby mógł spełniać najwyższe wymagania. Tutaj wiele osób się zaangażowało, i pani dyrektor, i wykonawca. Wszystkie osoby, które były zaangażowane, poświęciły swój czas, żeby obiekt wyglądał tak, jak wygląda dzisiaj. I to jest naprawdę jedna chyba z najładniejszych placówek, którą tutaj mamy na terenie gminy. Tylko się cieszyć, że takie placówki mogą powstawać i oby było ich jak najwięcej.
Z uwagi na trwającą pandemię koronawirusa na otwarciu zabrakło niestety dzieci, ale tylko fizycznie, gdyż na tę wyjątkową okoliczność przygotowano specjalną prezentację, która zachwyciła gości.
Występ wam damy, mamy do tego powód nie lada. Nowe przedszkole dziś otwieramy, więc nam wystąpić tutaj wypada.
Wielkie otwarcie wreszcie się stało. Rosło i rosło i jest nareszcie. Co dzień patrzyłam, jak powstawało i jest. Więc teraz się nim nacieszcie.
Budynek nowego przedszkola jest nowoczesny i pięknie urządzony. Wszystko ma tutaj jakiś cel dydaktyczny i poznawczy.
Koncepcja całego przedszkola została oparta o cztery pory roku. Chcemy w ten sposób uzyskać efekt powtarzalności, cykliczności, a zarazem spójności w wychowaniu przedszkolnym. Dzieci będą miały okazję integrować to, co wewnątrz i to, co na zewnątrz przedszkola. Przez te duże witryny okienne będą mogły obserwować pogodę, pory roku i łączyć to, integrować z tym, co jest wewnątrz przedszkola. Dwie największe sale zostały podzielone ściankami przesuwnymi. Dzięki temu uzyskamy efekt zarówno dużej sali, jak i dwóch mniejszych sal. Cieszymy się tym nowym obiektem. Jest piękny, przestronny, daje nam wiele możliwości.
Nowy budynek przedszkola to długo wyczekiwana inwestycja wśród rodziców.
Od dawna czekaliśmy na przedszkole w Kowalach. Te dwie sale, które do tej pory mieliśmy, to i tak już było dużo dla nas. Mamy bardzo dużo dzieci, to jest bardzo duże osiedle. Tutaj też dzieci z Otomina nadchodzą, więc było dużo sygnałów od rodziców, czy możemy coś zrobić. Nie mieliśmy możliwości, ponieważ gmina nie posiadała działki tutaj na terenie naszego sołectwa, ale dzięki właśnie współpracy pana wójta z panem prezesem Budrosu udało się w porozumieniu tutaj w tym wspaniałym budynku wybudować przedszkole, gdzie mam nadzieję dzieci będą dobrze się czuły.
Trzeba przyznać, że warto było czekać na nowy budynek przedszkola. Robi on piorunujące wrażenie, zwłaszcza jeśli chodzi o dbałość o każdy najmniejszy nawet szczegół. Wszystkim dzieciom życzymy udanej nauki, a nauczycielom owocnej pracy.
Polecamy również zobaczyć turniej Streetball o Puchar Wójta Gminy Kolbudy oraz w Otominie otwarto nową ulicę Żurawią. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.